Torba montowana na ramę firmy Sahoo. Jest to chiński producent z polską dystrybucją. Torba jest wodoodporna, o aerodynamicznym kształcie, montowana za pomocą dwóch rzepów. Jeden rzep do mostka, drugi rzep do ramy. Zamykana na zamek błyskawiczny, w środku z folią aluminiową. Montaż jest prosty. Do mostka, druga część do ramy. Dzięki szerokiemu zakresowi montażu rzepów pasuje do każdego typu rowerów. Tu dla osób, które mają węższą ramę, możliwość obcięcia. Torebka, jak wspominałem, jest wodoodporna, całkiem pojemna. Mamy tu mniejsze żele squeezy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem żeli. Ze spokojem. Mamy jeszcze sporo miejsca na jakiś nabój, imbus, cokolwiek, co nam będzie potrzebne, czy to na wyścigu, czy na treningu. Tu wrzuciłem dwa szoty magnezowe. Wszystko się bez problemu zapnie. Z pewnością atutami torebki jest aerodynamiczny kształt, to, że właściwie nie wystaje poza obrys ramy, dodatkowo wodoodporność, no i niska cena. Jak na maj dwa tysiące dwudziestego jest to cena czterdzieści dziewięć złotych, czyli poniżej pięćdziesięciu złotych za dobrej jakości sprzęt i całkiem sensowne rozwiązanie, jeśli chodzi o dostępność w czasie do akcesoriów czy żeli, odżywek w czasie treningów czy wyścigów.